Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Truflowy Szyk. Będzie to przepyszna czekolada. Oczywiście zajmiemy się w niej biodrami, wydłużaniem boków ciała, otwieraniem klatki piersiowej, otwieraniem żeber. Będzie troszeczkę skrętów. Dzięki temu, że otworzymy klatkę piersiową, to przepona będzie mogła sprawniej masować narządy, jelitka, flaczki, a one jak są wymasowane, jak ta przepona schodzi w dół z wdechem, no a potem wraca z wydechem do góry, to tutaj jest ruch. To będzie łatwiej przyjąć to wszystko, to całe pyszne, świąteczne jedzenie i Twoje ciało dzięki przeponie, dzięki otwartej klatce piersiowej i ruchowi generalnie łatwiej sobie z tym wszystkim poradzi. Zapraszam! Zaczynamy z bosą stopą lub skarpetą, jeśli potrzebujesz. I zaczynamy w klęku wysokim. Prawe kolano zostaje pod biodrem, lewą nogę wysuwam do boku. Moja lewa pięta jest dokładnie w linii z prawym kolanem. Nie skręcam się do lewego kolana, jesteś cały czas przodem do mnie. Wyciągnij długie ręce, opuść barki, uspokój żwacze, rozluźnij szczęki, zamknięte usta, oddychasz przez nos. I z wdechem schodzę w dół, lewa dłoń ląduje w dole, oparta tylko na opuszkach palców może być. W tym samym czasie wyciągam prawe ramię, czuję wydłużenie tutaj w prawym boku. Z wydechem wrócę i powtórzę to jeszcze 5 razy. Spokojnie. Wdech, wydłużam, wydech, wracam. To się chyba zaraz skończy okularem przeciwsłonecznym, bo będę się tu mrużyć do Ciebie, bo słoneczko mi już tu prześwieca przez ten filar. Wdech i wydech. I zwróć też uwagę, że nie zamykam kolana. Ja go nie chcę tu pchać do boku. Wdech, wydech. Ta sama sytuacja, tylko na drugą stronę. Zobacz. Wdech i wydech. I tu będzie pokusa, żeby to kolano poszło. Jak troszkę pójdzie, to nic, ale myślisz o tym świadomie, że chciałabyś je zatrzymać w miejscu. Wdech i wydech i jeszcze raz. Wdech i wydech, zatrzymaj. I teraz zobacz, co się dzieje. Z wdechem delikatnie przenoszę ciężar ciała w lewą stronę, podąża za tym ręka. Wydech, wdech i wydech. Wdech, wydech. Rzeczywiście oddychaj, nie symuluj tych oddechów. Niech on będzie długi, niech on będzie mocny, niech on będzie spokojny. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Zatrzymuję. Połączymy wszystkie trzy ruchy. Zobacz, co się dzieje. Wdech, wydech, druga strona. Wdech, Wydech i ten trzeci ruch, wdech i wydech. Powtórzymy to jeszcze 3 razy. Wdech, lewe ramię w dół, wydech, prawe ramię w dół. Wdech, wydech i kółko. Wdech, wydech, jeszcze 2. Wdech, rozbujaj się. Jestem z Tobą, zamykam oczy, bo zaczyna mnie razić słoneczko. Nie, żebym narzekała, nie, nie. Ostatni luz. Układam dłonie z przodu, jestem w klęku wysokim, podpartym. Rozkręć sobie 6 razy miedniczkę, kręcę kółka. Odcinkiem miednicą, a odcinek lędźwiowy podąży, a głowa przedłuża plecy, zmień kierunek. Rozruszaj to, co przed chwilą się tam być może rozciągało, napinało, to teraz Ty sobie rozruszasz. Ok, wróć do klęku wysokiego. Lewe kolano zostaje pod biodrem, prawa stopa do boku, pięta dokładnie z lewym kolanem. Wyciągam, opuszczam barki, wyciągam, prawa ręka z wdechem. Hops i wydech. I jeszcze 4 razy, a ja założę sobie okular, bo jest tu już jaśniutko. Jeszcze 3. Wdech. Wydech. Zatrzymaj lewe ramię do boku. Rozciągasz prawy bok. Wdech i wydech. I jeszcze 3. Jeszcze raz. I teraz kółeczko, kółeczko ręką. Tak myślisz sobie, jakby tutaj ktoś napierał na to biodro z wdechem, a z wydechem wracasz. I patrzysz na kolano. Ono jest dokładnie tam, patrzy, gdzie twoje palce patrzą. Jeszcze raz. I teraz sobie połączymy te 3 ruchy. Wdech, góra, lewe ramię w bok, wdech. Góra i kółko, wdech. Okej, kurczę, pieczone, wiaterek. Mam nadzieję, że nie będzie potrzeby nagrywania tego od początku, że wiatr nam nie będzie straszny. No i jeszcze raz, jeszcze raz zróbmy.
I jeszcze kółko. Hops, hops. Luz, odkładam ręce, wracam do klęku podpartego, już nie kręcę kółek, tylko przechodzę do psa z głową w dół. I teraz wytrząsam sobie biodra, luźne pośladki, luźny brzuch, luźne podbrzusze. No wiadomo, że będzie żart, narządy <laughs> tańczą salsę lub sambę, ty wybierasz, co tańczą. I przejdź teraz do klęku podpartego na kolana. Popraw sobie gacie, to jest kolejny mój żart. Śmiejesz się tam czasem, zaśmiejesz się coś do mnie? No i tak, nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami. I teraz zobacz, lewa stopa będzie dokładnie obok lewego nadgarstka, lewe kolano jest nad piętą, lewy bark styka się z lewym kolanem, mam oddalone barki od uszu, a latarka w tyłku świeci mi bardziej do tyłu i w sufit niż pod spód. Lewa dłoń na skroni. Z wdechem otworzę się do sufitu, pomyślę sobie o tym, że to nie idzie tylko łokieć i łopatka, ten ruch wychodzi mi z żeber. Wdech otwiera mi lewe żebra do sufitu, a prawe żebra do podłogi. Z wydechem zamykam, wracam. Wdech, otwarcie, wydech, zamknięcie. Wdech i wydech. Nie wycofuj lewego kolana, nie wycofuj się tutaj, nie przysiadaj na prawej nodze. Jesteś dokładnie po środku, ciężar ciała, wdech, wydech i jeszcze raz. Pies z głową w dół i wytrząsamy. Kolana wracają na matę. Prawa stopa obok prawego nadgarstka. Prawa dłoń na skroń i otwieram. Wdech mnie otwiera, myślę teraz o prawych żebrach. One otwierają mnie do sufitu i wydech. Nie zadzieraj tu głowy też. Zobacz, ja chcę skręcić głowę. Ona cały czas jest przedłużeniem moich pleców. Ja nie chcę skracać tyłu szyi. Wdech i wydech. I jeszcze dwa. Wdech. Wydech. Z żeber, z żeber, z żeber. Wdech. Wydech i jeszcze raz. Wdech. Wydech. Pies z głową w dół i tym razem w psie z głową w dół sobie pochodzę. Nie zwisam na nadgarstkach. Mocno uruchom biodra, przekrzyw. Możesz skoślawić. 4, 3, 2, luz. Przejdź teraz do siadu skrzyżnego. Prawą nogę wystaw do przodu. Prawą nogę wystawiasz do przodu. Z wdechem rosnę, z wydechem odkręcam za prawą ręką. Patrzę sobie w prawą stronę. Mam kręgosłup ustawiony pionowo.
Nie potrzebuję napinać szyi, karku. Głowa się delikatnie odkręciła. Kręgosłup mam wydłużony. Z wdechem wrócę. I jeszcze 4 razy za prawą ręką odkręcam. Wdech i wydech. I wdech. Wydech, proste ręce, wydłużone. Wdech. Wydech, ostatni raz. Wdech. Wydech, opuszczam ręce. Na chwileczkę wyprostuj nogi. Siądź w siadzie prostym, kąt prosty. Zwieszam się tutaj luźniuteńko. Pochylam się do przodu, jak taka, proszę ja Ciebie, tutaj zwisam pacynka, taka luźna, rozluźniona. Ciężka głowa, głowa zwisa, być może czujesz rozciąganie w nogach, puść luźne stopy, być może czujesz rozciąganie w plecach. Kręg po kręgu wstań i wróć do siadu skrzyżnego. Tym razem lewa noga wyjeżdża do przodu. Z wdechem wyciągam ręce, z wydechem skręcam się za lewą ręką. I powtórzę to jeszcze 5 razy. Wydłuż, wdech, wydech, odkręć. Wdech, otwieram, wydłużam, wydech, odkręcam. I wdech, i wydech, i jeszcze 2. Jak tak tutaj gadam do Was, to ja nie bardzo mogę oddychać tak, jak Wam mówię. Wdech, wydech, odpuszczasz, wyciągnij nogi przed siebie, wyciągnij pośladki, weź wdech i opadnij. Puść się tutaj zupełnie luźno, zwisasz tam, gdzie jest Ci wygodnie, puszczasz luźno głowę. Zauważ, że jak puścisz luźniej głowę, to ciężar głowy, opadając niżej, będzie powodował zwiększone rozciągnięcie no tam, gdzie jest najbardziej napięte i poskracane. U mnie jest to akurat okolica szyi, karku i pomiędzy łopatkami. Ty możesz poczuć też nogi, ty możesz poczuć dół pleców. Weź wdech, każdy wdech weź do plecków. 4, 3, 2, luz, kręg po kręgu wyroluj.
I bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy truflowy szyk.